Powiem Wam tak, omijałam to miejsce do tej pory. Zostawiałam je zawsze na później, na kolejny raz. Ale skoro odwiedziłam skocznię na Malince, to może i tu warto w końcu wejść, chociaż fanka sportu ze mnie żadna jest. Zabieram Was do prywatnej galerii. Mieści się ona w budynku Fundacji Izy i Adama Małyszów, która wspiera sportowców, którzy ulegli poważnym wypadkom oraz młode, rokujące talenty, które chcą uprawiać sport. Co wiedziałam o panu Adamie wchodząc tu? Że swój pierwszy skok oddał w wieku sześciu lat i został pokierowany w kierunku akurat tej dziedziny sportu przez rodzinę. Przypadek? A skąd? Jego pradziadek był właścicielem skoczni, ojciec kierowcą w klubie sportowym Wisła, a wuj Jan Szuro znanym skoczkiem, a później trenerem klubowym. Wiedziałam, że było o nim głośno, że jest rozpoznawalnym polskim sportowcem, że był rekordzistą Polski, zebrał komplet jakichś pucharów czy kul, że skakał dobrze, długo, że stawał serią na najwyższych podiach i że jest najsłynniejszym mieszkańcem Wisły. Ale to, co tu zobaczyłam, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Dało do myślenia o tym, jaką wielką pracę wykonał, jakie wspaniałe osiągnięcia ma na swoim koncie. Są tu wszystkie pamiątki, sprzęt i trofea. Te najcenniejsze również. Zobaczcie zresztą sami. Ja w szokie. Szacun, panie Małysz, szacun.
Koniec zwiedzania, siedemnasta. Trzeba powolutku na miejscówkę. Nóg nie czuję. Przede mną jutro też intensywny dzień. Zasypiam, prosząc tego tam na górze, by nie zmieniła się pogoda. Zapowiadają burzę.